Witam e, widzów GryfitTV. Moimi gośćmi są chłopaki z zespołu e, Hebda i Ak Skład. Panowie, pierwszy raz widziałem was na pikniku hi- historycznym w Jeżowie. Ja generalnie nie przepadam za taką muzyką, e, którą wy śpiewacie, ale bardzo e, byłem zaskoczony waszą pewnością na scenie. Który był wasz to koncert?
To był nasz pierwszy koncert. Pierwszy raz graliśmy przed publiką, y, większą publiką, tak?
Większy.
I mamy nadzieję, że to był nasz pierwszy, ale na pewno nie ostatni koncert.
Nie ostatni.
E, Skąd w ogóle taka nazwa Hebda i Ak Skład? Są to dwie mm, kapele czy jedna?
Tak, to jest, to jest dwie kapele.
Dwie kapele, tak?
Tak.
Mo, e, może zaczniemy właśnie od tej nazwy, jak, skąd w ogóle taka nazwa, his- jak, jak w ogóle spotkaliście się?
No to my tutaj znamy się tak od dziecka, razem o, zawsze y, jakoś spotykaliśmy się.
Chodziliśmy do jednej szkoły w sumie, no mieszkamy no, w sąsiedztwie, wszyscy blisko siebie.
Okolice niedaleko.
Na jednej ulicy prawie.
Niektórzy nawet, niektórzy nawet w jednym domu.
Można powiedzieć, że wszyscy i dlatego AK.
Od kiedy zaczęliście, od kiedy zaczęliście tworzyć muzykę?
Prze... To znaczy y, Marcin, znany jako Hebda, y, nagrywa od roku, a AK Skład, y, teraz obecnie AK Banda, bo nazwa została zmieniona, powstał od kiedy nagraliśmy wspólny kawałek z Marcinem. Powstał taki pomysł, żeby nagrać kawałek. Nie jest nas tu stu, który opowiadał o naszej znajomości, przyjaźni.
Przyjaźń.
Mhm, mhm.
To jest jakieś dwa miesiące temu.
Czyli no to było...
Jak wygląda właśnie wasz y, proces tworzenia muzyki? Kto pisze teksty, kto jest odpowiedzialny za, za podkład muzyczny?
Za podkład muzyczny jest odpowiedzialny Paweł, nasz kolega. On właśnie tak
Nie ma go tutaj.
Nie ma go tutaj.
produkuje podkłady muzyczne.
No i teksty piszemy wszyscy tak.
No w zależności...
Każdy pisze swoją zwrotkę.
Każdy swój tekst.
No i jest nas tutaj pięciu, powinno być sześciu.
Mhm, także jednego, ko- jed- jednego kolegi brakuje, tak?
No ale nie ma Pawła, co tworzy y, muzykę i jeszcze Tomka.
Posłał go świat, pojechał na wakacje.
No i jest sześć wokali, no a jeśli chodzi o, o teksty, no to zależnie już tam dobieramy sobie kto będzie wykonywał jaki kawałek, wymyślamy temat, no i dane osoby piszą, no mają za zadanie napisać zwrotkę i
No i każdy ma na ten temat napisać.
Co, co opowiada, opowiadają wasze teksty? Skąd bierzecie czer- y, no, y, tą inspirację, nie wiem, od innych zespołów, czy tak po prostu z życia?
to znaczy, no inspiracją też na pewno są inni artyści, ale głównie mówimy o tym, co, co nas boli, co nam się podoba, e, co powinno być nagłośnione.
Czym się zajmujemy.
No ogólnie piszemy o życiu, o tym, co nas otacza.
W piosence Prosto pod ten beat w refrenie śpiewacie Strzel prosto w ryj tego, co chce cię wyśmiać. Nieważne o kim mówię, każdy chce coś zyskać. Być wyjątkowym i wyłącznie jedynym. Prosto pod ten beat to czyni mnie prawdziwym. Co dla was znaczą te słowa?
Dla mnie to znaczy tak, aby nabrać takiej właśnie pewności, y, Wcale, no wcale nie, nie namawiam właśnie do przemocy, tylko
Jakby się mogło wydawać.
Nie chcemy nikogo obrażać, to przede wszystkim.
No tak, bo czasem różne słowa dla każdego mogą inaczej coś znaczyć, nie?
Właśnie.
y,
Dlatego tak właśnie dzisiaj yy, s- o, czytałem ten tekst i tak mnie to zastanowiło właśnie, co to może dla was znaczyć.
prosto pod ten beat to czyni mnie prawdziwym, to znaczy, że staram się właśnie w tym, co robię, być prawdziwym, y, pisać tylko to, co przeżyłem, nie piszę, nie wiem, że, że jakoś wys- właśnie.
Wymyślonych historii jakichś. Tylko to, to co, na czym się zna, co
Jakiś no, zmyślonych, tylko
Tak.
przeżył, co
to, co naprawdę czuję, chcę no, wyrazić w swoich tekstach.
Tak.
Co chcecie przekazać przez swoją mu- muzykę i czym dla was jest muzyka? No graliście ostatnio pierwszy koncert, koncert, tak, na scenie, no jak w ogóle samopoczucie na scenie?
No, stres na pewno był i to.
Na początku stres, ale
No ale szczerze
Tak, ale sporo.
potem już super.
mówiąc nie było dla mnie tego widać, ja byłem zaskoczony, tak szczerze mówiąc to myślałem, że to już gdzieś wcześniej żeście występowali, bo fajnie publikę żeście zabawiali, także nie, naprawdę
Tak, ale
No, no, póki co, no to naszą publiką są nasi przyjaciele, znajomi.
wyglądało to bardzo fajnie. No.
No i właśnie.
może jest mniejszy przez to stres.
i to właśnie oni nas wspierają i dodają siły, aby to dalej tworzyć i
Oni nas wspierają.
Jakie, jakie plany na przyszłość? Nie wiem, nagrywacie jakieś demo czy płytę?
no tak, ja nagrywam swoją płytę, a po mojej pierwszej płycie solowej właśnie myślimy nad projektem z całą grupą.
No, bo ty wcześniej Marcin, tak?
Tak.
Tak.
Ty wcześniej po prostu nagrywałeś jako Hebda, tak?
On nagrywał wcześniej.
Tak.
A, i po prostu gdzieś w szkole, tak, spotkaliście się razem i postanowiliście, że
To znaczy tu
Nie no, no, na jednej ulicy, dlatego jest AK Skład.
My tu prawie codziennie jesteśmy razem wszyscy.
No znamy się od dość dawna, no.
Tylko mieszkamy wszyscy prawie na Armii Krajowej.
Po prostu pewnego dnia powstał taki pomysł, żeby nagrać wspólnie i no i od tego
I od tego się
i AK,
się zaczęło.
wszystko zaczęło i teraz no planujemy.
AK tak samo.
Po koncercie to się tak jakby rozwinęło i jakieś większe plany mamy.
Mamy, póki co no to mamy w planach zakupić sprzęt, na którym można już nagrywać tak, no, no profesjonalnie można to tak nazwać.
Profesjonalnie bardziej. W cudzysłowie.
No właśnie.
No za niedługo będziemy mieć nowy mikrofon. E, Chcemy też zorganizować koncert gdzieś no tutaj w okolicy naj, najchętniej no to w centrum, tak, no
popowej pewnie, tak?
Tak.
w Centrum Kultury. No dlatego no nie ukrywamy, że, że będziemy go grać po to, żeby e, zakupić nowy sprzęt, żeby móc no niejako się rozwijać w ten sposób.
Ale jedno mogę zrobić, dać prawdę pod ten beat. Jedni odchodzą, drudzy powracają. Jedni oddają, drudzy odbierają.
Już nie ma nic za darmo.
Jedni biją brawo, drudzy chuja na to kładą. A to wszystko dzieje się dokładnie za jedną sprawą. Istnieje podział od samego początku. By zrozumieć to, potrzeba zdrowego rozsądku. Są tu ci, co dawno obrali swój cel. Różnią się tak bardzo, jak jebany czerni biel. Strzel prosto w ryj tego, co chcecie wyśmiać. Nieważne o kim mówię, każdy chce coś zyskać. Być wyjątkowym i wyłącznie jedynym. Prosto po ten beat, to czyni mnie prawdziwym. Strzel prosto w ryj tego, co chcecie wyśmiać. Nieważne o kim mówię, każdy chce coś zyskać. Być wyjątkowym i wyłącznie jedynym. Prosto po ten beat, co będzie zobaczymy.